Dobry wieczór Państwu. Po dłuższej przerwie, z przyczyn technicznych niestety, ale witam znowu. Cieszę się, że Państwo oglądają. Zbliżają się święta i na początek chciałbym wszystkich Państwa zaprosić do oglądania szóstego grudnia Telewizja Polsat, program mikołajkowy poświęcony chorym dzieciom. Im więcej nas będzie przed telewizorami, tym więcej pieniążków uzbieramy dla chorych dzieci, które czekają na naszą pomoc. Ja również po pracy się przyłączę do tej akcji Włączę Polsat. Także szóstego grudnia Polsat. Wszyscy oglądamy program mikołajkowy. Im więcej nas będzie, tym więcej pieniążków uzbieramy dla chorych dzieci. A teraz, proszę Państwa, już świątecznie, bo święta, mam taką propozycję. Zrobimy coś tak zwane pędzikiem, pędzikiem. Jesteśmy, będziemy zabiegani, zalatani. Goście przyjdą i przykładowo będzie tak. Z pracy szybko, stół zastawiony, nie ma zagryzki. Co zrobić? Jezus Maryja, ale sposobów jest różno, e, dużo. Można, prawda, grzybki, kurczaczka, mięso, ale dla tych, którzy przyjdą z pracy na ostatnią minutę, proponuję coś w pięć minut. Pędzikiem, pędzikiem. To znaczy, będzie potrzebny pieprz, śmietanka, ile to jest procent? Osiemnastka, jogurt naturalny, cebulka i ostatnio byłem we Władysławowie i będą potrzebne rybki. Takie płaty, o coś takiego, świeżo złowione. Także zaczynamy. Co robimy, proszę Państwa? Cebulkę obrałem, dwie starczy. Tylko kto nie ma okularków, raczej nie blisko w oczków, bo wiadomo, po cebuli się płacze, prawda? I przykrajamy nasze dwie cebulki na pół.
Jest przekrojona? Jest. Teraz szybciutko. Szósta, ja nie mogę, zaraz pierwsza gwiazdka zaświeci, a nic nie ma. I teraz, proszę Państwa, może kamera się zbliży. Kroimy każdą cebulkę na takie małe kosteczki. Dwie starczą. Aż, aż mi się chce. Następną. Może mi tak trochę niemrawo idzie. Także ja też również Państwu życzę wesołych, zdrowych świąt, abyśmy w te święta byli wszyscy razem, gościli się i pamiętajcie Państwo o jednym miejscu dla tajemniczego przybysza. Jeszcze jedną. Także kroimy cebulkę, dwie starczą. To jest bardzo proste, dla szybkiego, nie trzeba nic. I mamy taki pojemnik, prawda? I te dwie cebulki szybciutko, pięć po szóstej, wkładamy do naszego pojemnika. Ochry. Proszę, żeby się nic nie zmarnowało. Teraz tak. Wyciągamy rybki, tak? Prosto z morza, od rybaka. Takie płatki śledziowe i również, także cebulka jest pokrojona, dwie wystarczą. A to już czeka, o. I teraz kroimy naszą rybkę również na takie cieniutkie plasterki. Nie wiem, czy to jest łosoś, czy to jest węgorz. Flo- nie, flądra raczej nie. Także kroimy nasze płaty śledziowe, wyłowione prosto z morza, świeże. Tyle starczy? Starczy. Dwie rybki czy jedna starczy? Dwie.
Wszystkie.
Rybkę może po jednej, tak? I do naszej cebulki naszą rybkę wkładamy. I tak szybciutko, mogę pokroić szybciej, ale chciałem.
Państwo pozwolą. Kroimy. Kroimy. Jak najmniejsze. Ale mi to iść. I wkładamy do cebulki. Jest to bardzo proste, bardzo szybko do zrobienia. Nie trzeba nic gotować, nie trzeba nic smażyć. Dla tych Państwa, którzy się śpieszą, zakupy, prezenty, wszystko jest, a nie ma co jeść. Także, prawda, sposobów jest mnóstwo. Na pewno Państwo macie też różne swoje pomysły. Tylko to jest taka do napojów wysoko skokowych, dla prawdziwych macho. I wkładamy naszą cebulkę. I jeszcze jest jedna, czy tylko były dwie? A, jest jeszcze jedna, trzecia, biedactwo. Przepraszam bardzo. Pamiętajcie Państwo, Polsat szóstego grudnia. Także takie plasterki trzy starczą, kroimy na takie półcementowe, półcentymetrowe. Człowiek się już śpieszy. Kroimy jak najmniejsze i wkładamy do naszej cebulki. Trzy czwarte zrobione. Także dwie cebulki kroimy, rybka władysławowa wkładamy. I teraz co, proszę Państwa? Jogurcik bierzemy. To trzeba oczywiście otworzyć. Sprawdzić. Jest. I do naszej mikstury, przygotowanej szybciej, wlewamy cały połowę jogurciku. Starczy. Starczy? Starczy. To na później. I śmietankę. Również połowę, nie trzeba dużo. Całej. I również wlewamy. Starczy? Starczy. I teraz to, proszę Państwa. Nie tak, no bo to się nie da. Widelcem albo nożem to naszą całą miksturę ładnie wszystko wymieszamy dwadzieścia po szóstej, żeby to się przebiło, jak to się mówi, wyrobiło, przeszło samo się.
Można łyżką, można widelcem, żeby to dokładnie, prawda, rozmieszać, żeby wszystkie składniki, które się tutaj znajdują, się połączyły. Tak starczy? Teraz jeszcze tak. Także wymieszane jest. Ale tutaj jeszcze dostaję podpowiedź od mojego kochanego kucharza. Potrzebny jest co? Zapomniałem. Pieprzyk, proszę Państwa. I pieprzymy. Przepraszam, nie tą stroną, to z wrażenia, bo już tam ktoś dzwoni. Alkohol wszystko stoi, a nie ma czym przykryć, prawda? Nie będę, no tylko niektórzy ciastem popijają, ciastkami, cukierkami. Nie, ja preferuję takie męskie, prawdziwe śledziki w śmietanie, jak to się mówi. Także jest to bardzo prosta potrawa do zrobienia dla tych, którzy przyjdą z pracy, nie będą mieli czasu już na nic. Minuta osiem, no ile to mi to zajęło? No dziesięć minut. Starczy? Starczy. Odstawiamy pieprzyk. Mieszamy, proszę Państwa. Jeszcze raz. Dokładnie. I proszę Państwa, co to znaczy? Potem możemy to na talerzyk. Shake it. I, i co? Możemy to na chwilkę, jeżeli goście nie przyjdą, jeszcze na chwilkę odstawić, ale jest gotowe. I teraz co, proszę Państwa? Skończyliśmy. Bierzemy kieliszek, kładziemy na stole, goście przyjdą, bierzemy widelec i wesołych, zdrowych świąt, proszę Państwa. Także jest to bardzo potrawa szybko do zrobienia, tak zwaną pędzikiem. Pamiętajcie Państwo, szóstego grudnia Telewizja Polsat, zbieramy pieniążki dla chorych dzieci. Im więcej nas będzie, tym więcej pieniążków dla nich przeznaczymy. Wesołych, zdrowych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia życzy, jak zawsze, w każdy dzień, codziennie, wesoły listonosz. Dziękuję za uwagę.